Prezentuję Państwu stos kablologii. Właśnie wyciągnąłem go z dafa. To jest górna część wiązki. Dolna jeszcze została od silnika i od innych pierdół. W środku wszystko wybebeszyłem. Jaki ja mam plan na to? No przełożyć do pszczółki, bo tutaj pewne rzeczy są potrzebne. Typu tam od komputera, czy tam od stacyjki, od liczników pierdoły, tak żeby obroty ładnie pokazywało. I tak sobie to wszystko rozpisałem. No, to jest na przykład coś od góry, no. <laughs> Nie, ja wiem, o co chodzi. <laughs> Rozciągnę to sobie. No i będę musiał na przykład taki ABS, jakiś ECA, coś tam. Tu ABS i inne takie pierdoły. Co jest niepotrzebne do samochodu terenowego, to się pozbyć, a co trzeba jakieś bezpieczniczki zostawić, to zostaną. I tu jakaś przetwornica fajna. No to będę teraz odplątywał kable i robił wiązkę do tego padła na nową. Gdzie tu kabel wsadzić? <laughs> Patrz jeszcze, jak to w środku fajnie wybebeszone. Prawie jak Flintstone Edition. No, pedały też ściągnięte, wszystko będzie ładnie pomontowane, może zdążymy. Obyśmy zdążyli, żebym się tam nie w kablach nie pomylił, to będzie git. Próba palenia musi być przy wiązce, bo to inaczej nie odpali. Czujnik powie nie wolno i tyle. Tak samo jak sprzęgła nie wciśniesz czy tam na luz nie rzucisz, to nie odpali. To wszystko musi być. No, najlepszy silnik do przekładania, żebym się znalazł. <laughs> A w międzyczasie jeszcze mordowanko tutaj jest przy tym moście. Gluty wylazły. Jakoś to ściągnąć. O, wałek ściągnąłeś już. No, jego trzeba będzie rozpołowić, wyczyścić, zakleić, żeby mógł się zanurzać do wody głęboko. Pełna odbudowa. Zasadnicze pytanie, po co ty to robisz, jak to dawno na złomie powinno być? Bo tak. <laughs> Będziemy dźwigać kabinę, nawet wyciąłem sobie tutaj uchwyt. Zobaczymy, czy pójdzie. Kabina jest już odkręcona.
Myślałem, że to metalowe. O, nie? Chyba nie pykło.
Coś trzyma. Dźwignęło go. Dźwignęło dafa.
Dobra, jeszcze są 4 śruby. Tu od przodu nie zauważyłem. Zamknij ją. Rozbiórka idzie. Wszystkie zbędne rzeczy trzeba wywalić. I będziemy ciąć dafiola. Dobra, kurwa, tniemy. Zgnite.
Tu wszystko jest zgnite.
Tu dużo nie trzeba, tylko żeby te rowki zakleiło. Zgryzione zębem czasu.
Klimatyzacja. Chcesz klimatyzację do pszczółki? Założyć? Sprężarkę i tak muszę założyć, bo coś musi napinać pasek. Czepmy się czegoś normalnego. Przyszły uszczelki. Nie ma dziadostwa. Dziadowanie na starych uszczelkach, kurwa. Kto to widział takie rzeczy? Dobra, dziadem nie będę. Kupię tę uszczelkę. Będziemy chłodnicę oleju, a potem podstawę filtra oleju. Nasraj mi na silnik tutaj. Najlepiej do dolotu. Wyczyściłem Boscha, pompa paliwa. Tam jest odmalowana podstawa filtra paliwa. Prawie jak nowe. Góry na razie nie będę skręcał, bo czekam na wtryski. To może teraz wydech. Trochę wyczyściłem. I żeby się nie darł, tak żeby nie kopcił po ryju, tak jak pszczółka, to <laughs> zakładam mu uszczeleczkę. Najpierw rozpakować unbox.
I weź tu nagrywaj normalnie.
Dobra, bo są dwie dłuższe śruby, a nie pamiętam, w którym miejscu one mają być. Aha, tu i tu.
Poluję. Normalnie zomasz w tym warsztacie.
No, będzie tak. To jest tył silnika. I w tą stronę się silnik kręci. Nie ma co się pierdolić, trzeba to założyć. Kurde, jak to wszystko się ładnie układa. No i znowu mamy różne typy śrubek.
Żadnej uszczelki, żadnego silikonu pomiędzy.
Ty no. <laughs> Kupiłem ten spraya, to jak jechałem umyć to mi spadł i powietrze zeszło.
<laughs> Serio.
No i zlałem do butelki. Wtryski będą nas ograniczać. Trzeba by te wtryski, żeby zawory ustawić. Jeszcze luzy zaworowe. No to chwila roboty.
No. No to teraz zakładamy. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to tu jest tabliczka.
Tu wszystko wiadomo z tego.
To nie jakieś tam dziadostwo, tylko Cummins. Teraz śruby, która gdzie? Niech se przypomnę. Te długie na pewno tu. Te krótsze no pewnie też tu. Muszę to odtłuścić, to by się żaden olej po sprzęgle tam nie zbierał. I żeby ładnie wyglądało. No tak, bo jak się sprzęgło ściera, to wszędzie wali syf. Pfu, to wali. No i teraz cofnąć. Bip, bip, bip. Ups. Aż przód dźwiga.
Kurczę.
Ostatnia śruba. I wyjeżdża ośka.
No. To teraz zakładaj homonto i wyjeżdżaj z tą ośką.
Dawno stąd nie wyjeżdżał.
Te fajne taczki nawet. Trochę blachy nabić na to, na <laughs> resory.
Jest. Jeszcze jakby napęd był, to tak. Ośka wyjechała. Realizujemy dalej plan, który Polega na odcięciu tego gdzieś w tym miejscu, bo tu jest wzmocnienie od skrzyni, nad skrzynią biegów to jest wzmocnienie i żeby ta rama się nie rozleciała. Tu są oryginalne łapy od silnika, to nam będzie potrzebne. Utniemy tu, o, tu mogę nawet narysować. Później weźmiemy to, przełożymy do pszczółeczki. Tu też to od góry podkręcamy, zderzak pewnie też. Założymy i będziemy dolną ramę naciągać do tego. To jest skratowane, mocne, twarde, niewygięte, a to jest rzepa, gówno, spawy wszystkie co są to puszczają. Będzie lift 20 centów, tak jak tam jest wysokość ramy. Pszczółka dostanie liftu w lesie będzie wyższa. Zderzak pewnie też przykręcimy tutaj, jak dojdzie te 20 centów. Zderzak przykręcimy do tej górnej ramy. Wciągarka zostaje, najwyżej się tu płytę zrobi, jeżeli trzeba będzie. A lina może się zwijać od góry, także to nie ma żadnego problemu. Będzie ładniej, agresywniej. Jak stanę koło takiej pszczółki oryginalnej, no to będzie się chować. Takie niskie dziadostwo, a tu będzie podwyższony, napakowana pszczółka będzie. Widać z daleka, że to jest sprzęt do lasu. No jeszcze opony, wiadomo, to szlifierką może. Nie.
Ty, Adam, bo ja myślałem, żeby to, wiesz, tą tarczą tutaj zrobić dołki i będzie opona jak niuśka. Będzie bieżnik.
Tak, musi odprowadzać ładnie błotko. No ale zawsze można tu łańcuchów dospawać do tego. Albo kątowników. <laughs> Jeszcze będziemy widzieć, jak tutaj nam wyjdzie, czy tutaj trzeba będzie uciąć. Plan spasowania jest taki, że założymy silnik, położymy tą ramę, założymy silnik do niej i z tyłu wał będzie nam pokazywał, ile odległość od reduktora. On idzie też tak po skosie, wolę to właśnie położyć tu, wsunąć i zaznaczyć. Później śrubami takimi, blachą, została nam blacha tam z tym, o tu jest nawet. Te blachy się użyje do przykręcenia do tamtej ramy, ją wyprostuję. Ona jest zgięta tak, jak patrząc od przodu, bo resory naciskały. No i jak patrząc od góry, to widzieliście, jest też w prawo. W prawo jest też kośnięta. Panie, kto panu to tak spierdylił? No i po prostu sfalowana. Widać, że przeżyła już swoje. W każdym miejscu, gdzie może, tam pęka, także to będziemy pomijać tą ramę, ona będzie tylko od resorów, a od silnika jest tamta. Z łapami od silnika wyjdzie na zero, bo te łapy były tu wysoko, od góry przykręcane na ramię, a tutaj są nisko.
Tak jakby właśnie na zero wychodzi. Także silnik nie będzie jakoś tam wyżej, nie będzie to przeszkadzało przy pochyłościach. Będzie tak samo, tak jak było. Możemy go jeszcze ewentualnie cofnąć do tyłu, żeby nam się chłodnice właśnie schowały. No i znowu zaczyna padać, trzeba będzie się ewakuować. Szerokość ramy jest taka sama jak tam. Jakby się ktoś pytał, w dafie jest tak samo jak w pszczółce. Ile dokładnie nie pamiętam, ale chodzi mi o tą szerokość tutaj. To o. Taka sama. No, wiedzieli co kupują. Idziemy na kawę. No i dobra, teraz wcelować. Spieprzyło. Aha, bo musi się dopiero wygiąć do tego. Rama jest wygięta. Zostaje nam tu fajny taki odbojnik. Wprawdzie nie gumowy, tylko metalowy, ale też będzie spełniał swoje zadanie. Ja żebym wsadził. No i się, drzewo się rusza i kabina skrzypi. A jeżeli ktoś nie pamięta, co z tym resorem było nie tak, no to tą śrubę wymieniliśmy, tylko oczywiście ciulową żeśmy wzięli, bo gwint za krótki. No ale damy podkładki. A dlaczego ją wymienialiśmy? Bo ją ścięło i oś była przestawiona do tyłu. Nie było zbieżności. Po lesie tak jeździliśmy, no i coś ciężko kręciło w jedną stronę. No już wiadomo dlaczego. Geometria się nie zgadzała. Macie to w drugim odcinku tej serii.
Idealnie.
Panie, jak to panu to tak
No, trochę lepiej.
A ja.
Widać, że remont był zrobiony. Wrzucimy zderzak, tą belkę. To też pewnie się odetnie. To też. Bo tu sprzęgło było, to nie potrzeba. No i tutaj później rzucimy tamtą ramę. Śrubki się przydadzą. Będzie na bolec do ciągnika.